Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię pracować z klientem, który jest zorientowany w swoim samochodzie. Na pewno w waszych fachach też tak jest, że część ludzi przyjeżdża, mówi albo budowlańcom, słuchajcie, to musi być tak, to musi być tak, to musi być tak, ale nie o to mi zupełnie chodzi. Nie chodzi o to, żeby ktoś wam mówił, jak macie to zrobić, tylko żeby był zorientowany w usterkach, czyli co boli jego samochód. Jest po prostu zorientowany. I tu jest taki przykład takiego klienta, który naprawdę dużo wie o swoim samochodzie, co go boli. On go nie naprawia, ale wie, co go boli i wie, co z nim zrobić, żeby było dobrze. E, no wiadomo, forum, nie forum, nie inne pierdolety, można sobie czytać, można sobie zgłębiać wiedzę na temat swoich motorów, jeżeli chodzi o, chodzi mi o silniki, tak? I tu jest taki przypadek, słuchajcie, ten pasacior, którego tutaj widzicie za mną, o, dwa zero T S I. Dzisiaj pokażemy wam, jak wyczyścić kolektor ssący. Mamy tutaj bezpośredni wtrysk paliwa. Zobaczymy sobie, jak to wszystko wygląda, a dodatkowo przy tym będziemy też wymieniali pompę wody, która jest jakby bolączką tych samochodów. Wiecie, że wszystkie dwa zero prędzej czy później ciekną. W tym przypadku nie cieknie, ale klient mówi, skoro już wymieniacie ten cały kolektor, skoro to wyczyścicie, skoro to wszystko w ogóle wtryskiwacze jeszcze kazał nam włożyć w myjkę ultradźwiękową, żeby główki wszystkie poczyścić, to wszystko pokażemy wam w tym materiale. I klient stwierdził od razu, słuchajcie, jak będziecie już to wszystko ściągali, jak ta pompa będzie prawie że na wierzchu, to tą pompę już nie zastanawiajmy się, tylko po prostu wymieńmy. I tak właśnie też robimy. Także bierzemy się za ściągnięcie kolektora, zrobimy sobie serwis skrzyni biegów, bo to jest akurat manual, ale zastosujemy tutaj olej oryginalny. Jednak olej oryginalny w tych skrzyniach manualnych wydaje mi się, że jest dużo lepszy niż jakiś zamiennik. Natomiast nie jest taki wcale drogi, bo około tam dziewięćdziesiąt do stu złotych za litr, więc idzie to przełknąć, dwa litry kupujemy, dwieście złotych, nie ma tragedii. Rozbieramy naszego pasaciora, on już wcześniej został wypłukany, jeżeli chodzi o olej, płukankę dostał, dostał antykoksa na cylindry przez tam dwadzieścia trzydzieści minut i taki serwisik kompleksowy będziemy tutaj robili, plus sprawdzenie jeszcze po tym wszystkim, jak wyglądają cylindry i takie inne pierdoły, ale to już tylko tak dla, e, dla klienta. Także zapraszam Was do materiału. Kilka, kilkoro z Was chciało zobaczyć, jak wygląda przebieg takiej pracy w dwa zero benzynowym silniku, więc zapraszam. Zobaczcie tutaj, jeżeli chodzi o wypłukanie takiego samochodu, czyli zastosowanie płukanki, nie, nie mówię o jakiejś konkretnej, tylko ogólnie o zastosowanie płukanki. Zobaczcie, korek jest ledwo ruszony na pół gwinta, a już olej sobie cieknie. Także sprób-, weź Kamil, spróbuj odkręcać, bo ja zaraz jak zacznę odkręcać, to obleję ciebie i telefon. I jeszcze siebie pewnie przy okazji. Czekaj, może przekręcę zlewarkę. No dawaj.
Uwaga.
No zaraz tu strzeli. O. Patrzcie tutaj jak, jak zasuwa oliwa. Takim ciśnieniem idzie, jak jest dobra płukanka. Naprawdę, jak zastosujecie jakieś takie naprawdę najtańsze płukanki, nie ma takiego efektu. Jak zastosujecie dobrą płukankę, to jest naprawdę bardzo pozytywny efekt i leci ta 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 oliwa w takiej oto formie. Antykoks był wlany. No, a jeżeli chodzi o olej jak na T S I, to i tak w sumie nie jest źle. Zazwyczaj taki bardziej czarny jest, no ale tu płukanka, rozrzedziło to trochę wszystko. No, nie, nie ma tragedii. Jeżeli chodzi ogólnie o sam silnik, to jak na dwa zero z jakimś tam już powiedzmy bukietem doświadczeń i generalnie jakimś tam przebiegiem, to jest naprawdę suchy silnik. Pompa, o której wam wspomniałem na samym początku, jest o tam. Tam za tą wężoteką całą, jak tam sobie zajrzycie, tylko włączę może la-, lampę. O, to ją tam, o, te kolanko, które tam wchodzi do tego plastiku, to jest nasza pompa. I tą pompę całą wymieniamy zgodnie z zleceniem klienta, który, no jak, jak widzicie, po tym co wam poopowiadałem, on nie chce czekać, aż się coś wydarzy, tylko po prostu załatwia temat, żeby dwa razy nie jeździć do warsztatu. Także w tym przypadku lecimy z rozbiórką i będziemy wam w miarę krok po kroku pokazywali, jak rozebrać szczególnie kolektor, bo tam dużo chętnych było na to, żeby zrobić sobie prawdopodobnie to we własnym zakresie, więc pokażę wam, jeżeli lubicie grzebać, i jak się do tego dobrać. Przy okazji, jak jesteśmy w scenerii pod samochodem, to też będziemy wymieniali olej w skrzyni biegów. Właściwie to zrzucamy sobie na razie olej, czyli z tego korka spuszczamy i z tej takiej łezki, nazwijmy sobie to. Odkręcacie tu i tu i dopiero wtedy spuścicie sobie cały olej. Tutaj wedle prawideł jest korek wlewowy, możecie to po prostu ilością napełnienia zrobić od góry, jak lubicie, jak wolicie. My robimy, robimy raczej od góry. Potem sprawdzamy sobie tylko poziom oleju tutaj, czy jest prawidłowy i to wszystko. Jeżeli chodzi o silnik, to trochę mała, mała moja pomyłka, to jest jeden osiem, a nie dwa zero, także przepraszam najmocniej. Na pierwszy rzut oka wydawa-, byłem przekonany, że tu ma, robimy dzisiaj dwa zero, to jest jeden osiem, ale generalnie zasada jest bardzo podobna, prawie że taka sama. Budowa kolektora i wszystkiego jest praktycznie kropka w kropkę to samo, dlatego też taki, taki trochę pomyłek z mojej strony. Zapraszam mimo wszystko do oglądania, bo właściwie w każdym, w każdym takim silniczku znajdziecie praktycznie to samo. Także do zobaczenia w dalszej części. Dlaczego trzeba odkręcać ten korek? Dlatego, że tutaj ledwo żeśmy zdążyli odkręcić, już oleju jak gdyby nie ma. I takie głupie wrażenie może być, że za, za mało oleju było w skrzyni. A to nic bardziej mylnego. Zaraz zobaczycie po odkręceniu tej łezki, co się będzie działo. Tylko tu chyba trochę miskę musimy, dobra. Uwaga. Tu wyjdzie wam taki, taki trzpień, taka tulejka. Odkręcamy, tu mamy torx chyba czterdzieści pięć. Odkręcamy i za chwilę tak naprawdę główna część oleju się właśnie wyleje z tego miejsca. Dużo osób o tym nie wie, albo nie sprawdza, nie wie. To właściwie wystarczy sprawdzić sobie w instrukcji obsługi i zobaczycie, jak tu zacznie się teraz lać olej. O, idzie?
I tu jest cała część jak gdyby oleju, która powinna zostać spuszczona i wlana, ze względu na to, że spuścimy stamtąd, to spuścimy sobie, nie wiem, powiedzmy pół litra, a tutaj z tego miejsca wylatuje kolejne półtora. Także pamiętajmy o tym, jak robicie sobie w takim manualu, to warto o tym pamiętać i zrobić to dobrze. Dla lepszego komfortu pracy wyciągamy sobie tutaj filtr powietrza, żeby tu nic nie przeszkadzało. Musimy odłączyć paliwo, żeby odłączyć paliwo, dobrze sobie testerem diagnostycznym wejść w funkcje prowadzone, o obniżenie ciśnienia, żeby Wam się tutaj za bardzo nie psykało. No jeżeli nie macie testera diagnostycznego, z doświadczenia wiem, że nic się Wam nie stanie, za wyjątkiem tego, że te paliwo trochę się poleje, no i zapach paliwa jest. Jeżeli chodzi o rozbiórkę, no to musimy odpiąć przewód doprowadzający do odmy, trochę śrubek z, z, z górnej części kolektora, które trzymają właśnie przewody wysokiego ciśnienia paliwa, wszystkiego rodzaju plastiki, tak jak tutaj widzicie, dolot, dolot tego powietrza, to ten cały plastik, który się jest zamocowany o tu, w tym miejscu. No i te wszystkie plastiki, które Wam jak najbardziej tutaj przeszkadzają w całej tej pracy. Później zabieramy się za część wtyczek, tylko postarajcie się, o właśnie tak jak tutaj Kamil zrobił, to odkręcacie dwie śrubki i takie całą tą, cały ten zespół tych wtyczek odchylamy. Czemu tego nie rozłączać? Dlatego, że później bardzo ciężko to powtykać na miejsce w takiej samej konfiguracji jak było. Osobiście nie proponuję, lepiej zrobić to w takiej formie właśnie, żeby te przewody zostawić tutaj. Te przewody też są poprowadzone pod kolektorem, chyba w dwóch albo w trzech zaczepach, jak dobrze pamiętam. I no później trzeba się trochę z tym pomęczyć, żeby to włożyć, ale lepiej tutaj zachować to w takiej konfiguracji. My bierzemy się za dalszą część pracy, czyli rozbiórkę tutaj rury dolotowej. To, co tutaj widzimy, spuszczenie oczywiście płynu, możecie zrobić to od razu, jeżeli byście robili razem z pompą. Jeżeli nie, no to ten płyn można częściowo sobie tylko pozabezpieczać. Kolektor opuścił swoje miejsce. Tak naprawdę musimy tutaj wyrzucić sobie tą rurę, opaskę. Jak będziecie podciągać kolektor do góry, to Wam to wyjdzie. E, kilka śrubek, na przykład do plastików. Tutaj mamy jedną, kilka tutaj od tych, to musicie po prostu...
I najgorsza jest od tego tutaj ten spornik od dołu.
A, jeszcze, no tak, tutaj jest jedna, taki osporniczek. Mamy chyba tutaj na tego, na Torxa chyba, nie, na spline na pięćdziesiąt pięć, tak? Nie, na spline.
Tak, na, na, na dychę.
Na dychę. Aha, dziesiątka, dobra. Czyli taką śrubę mamy tutaj i jeszcze i nakrętkę na, na klucz trzynaście, takie coś.
I nakrętkę od...
I ten spornik musicie wyrzucić, bo inaczej kolektor wam nie wyjdzie, taki jest podtrzymujący.
A ciężko do niego się dostać.
Ciężko się dostać, no chyba że sobie wężotekę całą od góry odrzucicie. No w tym przypadku i tak będziemy musieli, i tak będziemy musieli, bo jeszcze pompę tamtą na dole wymieniamy. Ale na razie przejdźmy do etapu zaworów. Zobaczcie, jak to wygląda. Wszystko czarne, końcówki wtryskiwaczy czarne. Także tutaj no jak najbardziej jestem za, ku temu, żeby całą tą listwę wsadzić do, znaczy całą, no końcówki wtryskiwaczy wsadzić po prostu do myjki ultradźwiękowej. Myjka już nam się grzeje, podgrzewa płyn. A to wszystko wygląda no tak średnio. Także czyścimy to wszystko. W międzyczasie wtryskiwacze muszą wskoczyć, no i pompa wody musi stąd wyskoczyć, wylecieć tak naprawdę, nie? Także Zapraszam do tego, do oglądania do końca, bo wydaje mi się, że efekt będzie bardzo, bardzo pozytywny i to będzie widać gołym okiem. Są przypadki, że niektóre z tych samochodów przyjeżdżają jest całkiem, całkiem, ale w tym przypadku jest ewidentnie czarno tam w środku i te główki od wtryskiwaczy.
Też są czarne.
Zobaczmy, zaraz jak... O, widać teraz tutaj. Pokażę wam za chwilę w dalszej części, jak to wygląda, jak wyciągniemy całą listwę. No ale tu widać ewidentnie. Całe główki są czarne, zatkane. Wleci w ultradźwięki, powinno być elegancko. Wtryskiwacze na stole i teraz mogę wam fajnie pokazać, jak wyglądają oła, główki. Proszę bardzo. Czy to się lepiej jeszcze wyostrzy, czy już nie wyostrzy się lepiej? Chciałbym, żeby było lepiej wyostrzone. O, teraz ładnie to wygląda. Zobaczcie. Jedna główeczka, druga. No, wyostrz się ładnie. Żeby widzowie zobaczyli, jaki jest syf. Trzecia. Trzecia. Tak naprawdę nie widać nawet nic za bardzo, bo wszystko czarne, także jak wleci to w myjkę, wydaje mi się, że będzie ideolo tutaj. Że powinna myjka ultradźwiękowa poradzić sobie z tym nagarem tej, z tych główek. No i te wtryskiwacze też zupełnie inaczej zaczną pracować. Kolejny etap, wyciągnięcie pompy. Tak jak mówiłem, spuszczamy sobie płyn, tam na dole mamy wannę i pompa wyjeżdża. Kilka śrub tak naprawdę, jak już tu macie kolektor zdjęty, to, to już nawet nie ma co pokazywać, bo to chyba pięć śrub się odkręca i wyjeżdża. Mamy też zawsze w tych pompach w zestawie nowy pasek. Jeszcze się nie trafiło, żeby ten pasek chyba strzelił, no ale jak jest nowy, to dajemy nowy. Musimy odkręcić sobie tą śrubkę, tutaj, którą widzicie, razem schodzi z tym kołnierzem zewnętrznym i dopiero wtedy paseczek możecie sobie bezproblemowo wymienić. W dwulitrowych jednostkach yy, ciężko, ale da się bez odkręcania yy, ściągnąć ten pasek. W przypadku jeden osiem nie ściągniecie, bo jest tutaj za ciasno. No może jakoś tam na upartego jakoś by tu przycisnął ten pasek, ale po co się męczyć, jak można jedną śrubkę odkręcić. Kółko trzeba sobie przyblokować delikatnie i odkręcać normalnie całą tą. Jeżeli chodzi o pompę, my stosujemy tutaj z Pierburga. Jest cały nowy, cała nowa pompa i dodatkowo jest taki króciec, jak tutaj widzicie, on jest, on jest tutaj ruchomy, taka tulejka i my ją, nie, nie, tutaj jest, o.
Jest razem z o-ringami.
Jest tutaj nowa tulejka w zestawie. Można ją kupić osobno, zależy jaka pompa. Jest takie, takie, taki, takie coś i plus dwa, dwa o-ringi duże do y, przewodów. Zakładamy całość, no i dopiero wtedy, bo jeszcze myjka nam się nie zagrzała na siedemdziesiąt stopni i zaraz będziemy wrzucali tutaj nasze wtryskiwacze do tego, żeby główki się ładnie wymoczyły. A kolektor już swoje odstał. Częściowo jest już wyczyszczony. Klapy się jeszcze tutaj troszkę muszą namoczyć, żeby łatwiej było zedrzeć ten brud. A kolektorek w środku już jest wypłukany. Zostaje nam go tylko umyć z zewnątrz. Tak wygląda w środku. Jak widzicie, jest czysto. Od tej strony też to wygląda już całkiem ładnie. Więc na, na tym etapie jest wszystko w porządku. Teraz co najgorsze, to będzie trzeba wydłubać Te środkowe części, czyli tam, gdzie mamy zawory, zobaczcie, jak to tam paskudnie wygląda teraz, jak nie ma tych blaszek. Wszystko czarne, wszystko zalepione. No i niestety wszystkie te silniki mają taki defekt, byśmy powiedzieli, no bo no nie jest to normalne, no ale bezpośredni wtrysk paliwa dzieli sw-, się swoimi prawami. No i prawa, prawa są takie, że nie ma co wyczyścić tych zaworów, tylko cały ten nagar zostaje po prostu tutaj na tych zaworach i na trzonkach zaworowych. Tam nawet nie widzicie trzonka, widać taki lekki, lekki zarys, a on jest tak po prostu oblepiony. Wtryskiwacze już się moczą w naszej myjce ultradźwiękowej, natomiast jak podejdę do ultradźwiękówki, to pewnie będziecie taki szum słyszeli, no ale tutaj nic na to nie poradzę. Ultradźwięki tak działają, że wy mnie z kolei nie słyszycie, ale pokażę wam, jak to wygląda. Jeśli mnie słychać, to nagrywam. Wróciliśmy na dwadzieścia minut. Wtryskiwacze są tutaj, się moczą. Podniosę lekko. Moczą. Płynie. Mamy ustawione siedemdziesiąt stopni, mamy teraz siedemdziesiąt cztery nawet. Szeroka temperatura, na dwadzieścia minut wróciłem. Zobaczymy, jak te wtryskiwacze wyjdą, jak to będzie wszystko wyglądało. A tutaj nam zostanie no niestety to orzechowanie. Próbowaliśmy trochę to ręcznie poderwać, ale ciężko to idzie. dwadzieścia minut w myjce ultradźwiękowej i zobaczcie, jaki jest efekt. Rozpylacze, tak jak przyłożę palca, bo chyba jakoś lepiej ten ostrość wtedy łapie. Rozpylacze bardzo ładne. W środku nawet dziurki wszystkie widać i tak na każdym jednym. O! Kolejny cylinder, znaczy kolejny wtryskiwacz, właściwie nie cylinder. Nawet widać jakiś kod Q R tutaj na wtryskiwaczu u góry. Jak się przypatrzcie tu trochę, to ja chyba teraz palcem ubrudziłem. No ale no to co było, a co jest, no to niebo a ziemia. Także uważam efekt bardzo pozytywny. Teraz możecie zobaczyć efekt pracy czyszczenia takich kanałów ssących. Proszę bardzo, każdy jeden cylinder jak wygląda. Wszystko czyste. Teraz czyścimy jeszcze tutaj gniazda wtryskiwaczy i po wyczyszczeniu gniazd wtryskiwaczy zakładamy ładnie wymyte w myjce ultradźwiękowej wtryski, zakładamy nowy kolektor, nowy, znaczy nowy kolektor, wyczyszczony kolektor, uszczelkę, no, nową uszczelkę pod przepustnicę. Całość składamy, napełniamy układ paliwowy. Tutaj jest też taka procedura V C D S, jeżeli posiadacie, to mamy procedurę nabicia ciśnienia po spuszczeniu go. Tak odwrotna sytuacja do opróżnienia zbiornika. Nabijamy go, odpalamy i mamy z głowy. Tu jeszcze napełnimy oczywiście skrzynię biegów, no bo o tym nie, nie, nie pojedziemy na próbę bez oleju w skrzyni. Nabijemy sobie skrzynię, nabijemy sobie jeszcze olej świeży do silnika i zobaczymy się na jeździe próbnej. Także bierzemy się w odwrotnej kolejności ze składania. Godzina osiemnasta, a my dalej przy Passacie. Generalnie można powiedzieć, że Kamil już kończy składać. Założył właśnie filtr powietrza, go dokręca. I zostanie nam teraz już czyszczenie całości, czyli mamy, generalnie auto mamy jeszcze u siebie, także możemy śmiało tutaj wymyć ten silnik cały. Mogliśmy to właściwie zrobić przed robotą, ale po robocie też nie jest źle. Przynajmniej wszystkie nasze jakieś takie Brudy, które pozostawialiśmy po sobie podczas tego czyszczenia, a jest tego sporo, to przynajmniej jest ten plus, że ładnie pomyjemy silnik i klient będzie zadowolony, optycznie będzie się cieszył na sto procent. Także yy, co teraz? Zalał, zawalaliśmy właśnie oliwę. Pokażę Wam, jaką oliwę lejemy do, do skrzyni. Oliwę lejemy oryginalną do skrzyni. pięćset dwanaście A dwa, tak wychodzi po numerze nadwozia. To jest tulejka, o której też Wam wspomniałem. Aha, to pokazywałem Wam w woreczku, dobra, bo już nie kontaktuję dzisiaj, jest późno. Także tak to wygląda. Kamil już tutaj wkłada ostatnie elementy. Teraz rurę, rurę do filtra powietrza. I tak naprawdę będziemy bliski, bliscy odpaleniu już tego, tego pojazdu. Coraz bliżej końca. Najważniejsze mamy zrobione. Co prawda został nam jeszcze filtr, filtr kabinowy do wymiany i ozonowanie, ale to już myślę w dniu jutrzejszym. Jedyne, co musimy zrobić, to jakby pomyć to wszystko, żeby to ładnie tutaj wszystko zostało. No widzicie, takie, takie brudy tu są, takie nacieki olejowe i tak dalej. No to trochę kiepsko to wygląda. Tam jeszcze rura ssąca. Olej klient nam dostarczył, bo u nas w hurtowni akurat nie mogłem tego znaleźć, czego chciał, więc zamówił sobie w internecie. Olej Millersa. Też uważam, że bardzo dobre oleje, także nie mam nic przeciwko, żeby takiego tutaj zalać. Filtr, filtr, który nam dostarczył, to filtr jest oryginalny. Także też mamy prosto z serwisu, też fajnie. No to co, zalewamy oliwką jeszcze silniczek, poskładamy wszystkie dupersznity, a jutro się widzimy, jak pomyjemy silnik, pokażemy Wam, jak to, jaka jest różnica. Macie porównanie teraz, będziecie mieli porównanie później. I tak oto pracuje nasze T S I. Świeży płyn zalany. Teraz musi się to wszystko powoli poodpowietrzać, powoli pochodzić na wolnych obrotach, ale jak widzicie, pracuje elegancko, nie ma tu żadnych problemów, żadnej chmury nie puszcza. Także ten plus orzechowania jest taki, że nie naleje się tam żadnego syfu. Zwykła po prostu, zwykłe spaliny bez żadnej jakiejś nie wiadomo jakiej chmury. Jedyny taki plus, bo mówię, no chemią też można to wszystko czyścić, no ale chemia ma to do siebie, że jednak chciał, nie chciał, trochę tam się czegoś musi nalać z tych cylindrów. A orzechowanie, jak się ładnie pozamyka zawory, no to jednak jest ten plus, że później żadnego smrodu z tyłu nie ma. Jeszcze w czapce mamy siódmą dwadzieścia, jestem już w pracy, nasz pasacier już wysechł. No i chciałbym Wam pokazać, jak to oczywiście teraz się prezentuje. Przecież wczoraj widzieliście taki jeszcze brudny ten silnik, taki no niezbyt to estetyczne wszystko, nie? A teraz żeśmy to ładnie sobie poczyścili, zostanie nam tylko dopieszczenie plastików, ale to już takie już pierdoły. Mamy jeszcze w międzyczasie a w autku do sprawdzenia tutaj poduszki zawieszenia silnika, czyli lewą i prawą poduszkę do sprawdzenia, czy nie jest gdzieś za miękka, sprawdzić tuleje wahacza, sprawdzić yy, gumy stabilizatora, takie tam pierdoły. To już oczywiście nie w tym materiale, no bo co kogo to interesuje. Każdy wie, jak to sprawdzić, a jak nie, to jedziecie sobie na szarpaki stację diagnostyczną czy do warsztatu i chłopaki Wam sprawdzają. Także my tutaj jeszcze tylko i wyłącznie czyścimy tą górę, sprawdzamy sobie te poduchy, ozonujemy wnętrze i tak naprawdę kończymy temat z Passatem. Co, przerzucę kamerę, pokażę Wam, jak to wygląda, jak wygląda ten silniczek. Silniczek prezentuje się teraz tak, czyli mamy fajnie, czysto, schludnie. Tak jak mówię, musimy dopieścić sobie tylko jeszcze tutaj plastiki, te, żeby to wszystko było bardziej czarne niż czarne, żeby to pięknie się prezentowało. Tam jeszcze na stoliku mamy górną tutaj osłonę też już umytą, natomiast bierzemy sobie najpierw tutaj, poczyścimy wszystko co jest, a potem dopiero osłonkę zakładamy i tyle, nie? Co więcej mogę Wam powiedzieć? Jeżeli chodzi o te silniki jeden osiem czy dwa zero, tak jak mówię na początku, przepraszam za tą pomyłkę, gdzieś zakręciłem się po prostu i źle powiedziałem. Generalnie w tym przypadku nie miało to większego znaczenia, bo tak jak mówię, te silniki są bardzo do siebie podobne i pod kątem wyglądu, i pod kątem konstrukcji i wszystkiego, także to naprawdę nie grało roli w tym przypadku. Co ważne, jeżeli chodzi o te silniki, to po pierwsze świece zapłonowe, tak? Jak w każdym silniku benzynowym, a szczególnie w tych, jeżeli świeca zapłonowa będzie zła, będziecie mieli gównianą mieszankę, będzie nagar na silniku, będzie nagar na tłokach, będzie nagar na pierścieniach, będzie nagar na zaworach. To jest pierwsza rzecz, którą musicie wiedzieć i ta, ten temat musi być jak gdyby no zawsze ogarnięty, musimy o tym pamiętać i to jest takie mur beton sto procent musi być. Jak już mamy świece ogarnięte, to kolejna rzecz. Jeżeli mamy powyżej stu tysięcy przebiegu, sto do stu dwudziestu tysięcy przebiegu, e, pamiętamy o takim czymś jak odma. W tych samochodach tak naprawdę e, pytacie się często, kiedy ją wymieniać. Powiem Wam szczerze, że te odmy są stosunkowo wredne do diagnostyki. Można sprawdzać na zasadzie podciśnień, jak co występuje w silniku, można zakładać manometr, do tego wakuometr właściwie, sprawdzać to wszystko i tak dalej. Powiem tak, te odmy dzięki Bogu nie są drogie, jeżeli chodzi o oryginały, bo absolutnie nie, nie proponuję Wam sobie zakładać jakiegoś zamiennika, bo to kupicie, wydacie kasę i nie będziecie zadowoleni. Od razu Wam jestem, jestem wręcz przekonany, że nie będziecie zadowoleni. Także jeżeli wymieniacie odmę, a możecie zrobić to sami, bo to jest naprawdę temat na sobotnią kawkę, dosłownie pół godzinki maksymalnie i kilka kluczy. No maksymalnie czterdzieści minut, dobra, przy kawce i gadki, gadce z sąsiadem. Ale tak, jeżeli byście to ogarnęli, odmę sobie wymienili, świeczki, cewki, no to już tam pomijam. No przypuszczam, że wiecie, że macie sprawne. Chociaż tak jak powtarzam niejednokrotnie, że cewki to jest element zużywalny i często my mylimy pojęcie, czyli tak, podchodzimy do tematu, że skoro cewka jeszcze daje radę, to cewka jest dobra. No tak nie do końca, bo y, musimy wiedzieć o tym, że cewki pod kątem Tych ilości, od, nazwijmy sobie, zapałów, tych strzałów takich, które występują na świecy, to są tysiące, miliony tych uderzeń, tak nazwijmy sobie, tych, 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 mm, te, podawania tego wysokiego napięcia tam, prawda? I teraz musimy wziąć pod uwagę, że ta cewka, mimo iż ona dalej podaje to, to ona już nie jest na tyle sprawna, co taka nowa cewka. No i to też trzeba wziąć pod uwagę, czy raz, nie wiem, na ileś tam tysięcy kilometrów, no nie zainwestować w te cewki. W tym przypadku one też nie są wcale tak strasznie drogie, bo, no bo jeszcze parę lat temu faktycznie jedna cewka kosztowała chyba z trzy i pół stówy, albo nie pamiętam, trzy czy sto osiemdziesiąt złotych, już pamiętam, jak się zaczęły te samochody. To była naprawdę droga, no to wymienić na tamte czasy jeszcze cztery cewki, no to to było kawał sporo kasy, no bo tam powiedzmy, że no już tam w zaokrągleniu po te trzy stówki za, za sztukę razy cztery, no to mamy tysiąc dwieście złotych, no to sporo. Teraz nie są takie drogie i wydaje mi się, że też można sobie gdzieś tam odżałować na to raz na praktycznie, przypuszczam, że okres eksploatacji samochodu, bo jak z tego co wiem, to jeżdżą ludzie, tak jak ja, zresztą też pojeżdżą dwa trzy lata i z reguły auto się zmienia. Także przypuszczam, że nawet jeżdżąc, nie wiem, piętnaście tysięcy w roku, piętnaście, nie wiem, dwadzieścia nawet tysięcy, no to robimy sobie powiedzmy w tych okresie trzech lat te sześćdziesiąt koła. Nie mówię, bo niektórzy, ja wiem, że jeżdżą dużo, ale z reguły z silnikiem benzynowym nie jeździ się tak dużo jak dieslem. Więc yy, zainwestować te, nie wiem, powiedzmy teraz ta cewka kosztuje sto osiemdziesiąt złotych za, za sztukę, no to sobie tam odłożyć, nie wiem, przez pół roku po stówce dwie i, i, i sobie wymienić te cewki, tak? Filtr powietrza. Błaha sprawa, ale ważna w tym przypadku, nie? Także to jest to i dodatkowo wszystkie, wszelkie, wszelkie nieszczelności w dolocie. To jest też bardzo ważne w tych samochodach. Jeżeli jakaś rurka przy odmie, za odmą, coś jest minimalnie nieszczelne, ten samochód będzie miał wypadania zapłonów. I one będą, będzie wam to raz sygnalizowało, raz nie. Czasami będzie, nie będzie pokazywał typowych wypadań zapłonów, nie będzie, znaczy w sensie czeka na liczniku, ale może być tak, że auto będzie się trzęsło i te wypadania zapłonów będą powstawały. Także pamiętajcie o tym. Bardzo ważne. No i sondy lambda, tak? Musimy też wiedzieć, że te sondy są ważne. Nie mówię, że macie je wymieniać profilaktycznie na zasadzie wymieńmy, bo wymieńmy, ale sondy też są bardzo ważne w tych silnikach. No co, to się nagadałem. Czyszczenie dolotu, no to już widzieliście, co tam jest i dlaczego to się robi w ogóle. No to już wiecie po co i jak to wygląda naocznie. W tym materiale było to pokazane idealnie, no całkowicie czarno. Dużo roboty przy tym. Jeżeli chodzi o e, czyszczenie tego dolotu samemu, to kurde ciężko. Trochę. W sensie nie mówię, że się nie da, ale jest ciężko, naprawdę jest ciężko. Diesla łatwiej wyczyścić jak, jak benzynę. Benzyna ma ten nagar strasznie twardy, jest naprawdę trzeba go odkuwać wręcz. Natomiast diesel, diesel z reguły ma ten nagar taki miękki, taką sadzę typową, nie? Także on ten, tą, Ten cały brud, który tam jest, możemy sobie w jakiś sposób to w miarę łatwo jakimiś sztywnymi pędzlami, jakąś szczoteczką, czymś, możecie to oddrapywać gdzieś tam, odcinać jakimś nożykiem, czymś i to w miarę idzie. Natomiast jeżeli chodzi o silniki benzynowe z bezpośrednim wtryskiem paliwa, niestety tutaj cholera jasna nie jest aż tak kolorowo, bo naprawdę nie dość, że to trzeba skrobać, bo musicie oderwać tą wierzchnią, na, wierzchnią część tego nagaru, jeżeli chodzi o zawory, to potem to wyorzechować. No jest chemia, która teoretycznie to wszystko powinna rozpuścić, natomiast to też no, na, na wiele podejść musielibyście to zrobić. Co oznacza wiele podejść? No, musicie kilka razy wyciągnąć, wyczyścić ile się da, znowu zalać i to tak trochę trwa. Nie mówię, że się nie da, ale jest ciężko, także jakbyście się brali sami za to, to naprawdę musicie poświęcić sporo czasu, jeżeli traficie w takim stanie, jak był ten Passat. Dobra, pogadałem, pogadałem, pogadałem. Chyba wszystko wiemy. Olej, olej filtr to chyba też wiecie, że jest to bardzo ważne. No i co? No i chyba tyle. Olej wiemy, olej wiemy, popłukać te silniki też warto, bo jak widzicie mamy tutaj no sporo tego nagaru. W tym przypadku <clears throat> silnik jest naprawdę w dobrej kondycji. Dobra, życzę Wam wszystkiego dobrego. Dzięki bardzo za materiał. Mam nadzieję, że dacie znać o sobie w komentarzach, że ten kanał zacznie się rozrastać, a Wy będziecie mnie wspierali tym swoimi komentarzami, swoimi łapkami i wszystkiego dobrego Wam życzę w tym tygodniu i w kolejnych oczywiście też. Także pozdrowionka z Jeleniej Góry. Piąteczka, cześć.